Andrzej Lepper, lider partii, którego gdyby żył, śmiało można określić polskim Trumpem. Nawet jedynie z powodu ekstremistycznego i populistycznego podejścia do polityki oraz kontrowersyjnych działań, jakie podejmował, kreując swój wizerunek.
Ja chciałbym spytać, bo jestem w posiadaniu dokumentów i świadków. Jesteśmy eurorealistami. Przestrzegam Brukselę i Strasburg. Jeżeli Polacy zostaną oszukani i skutkiem manipulacji elit politycznych Polska zostanie wcielona w struktury Unii na zasadach braku partnerstwa, to Polakom nie zabraknie odwagi i determinacji, aby wystąpić z Unii Europejskiej.
Marnego watażkę, który demoluje państwo polskie, trzeba jak najszybciej zatrzymać.
Ktoś powie, to jeszcze 2 lata, ale wychodząc na ulice miast i wsi, tam gdzie mieszkamy, gdzie mamy zakłady pracy, możemy wymusić wcześniejsze wybory do parlamentu.
Można także uznać, iż w Polsce miał wielu zwolenników, ale możliwe, że jeszcze więcej wrogów.
Tylko że on sam nie wie, jestem przekonany, Kaczyński, że służby nim też sterują. Wcześniej czy później pewne fakty ujrzą światło dzienne.
Za życia, tak jak i po śmierci, postać niezwykle rozpoznawalna nie tylko na polskiej, ale również zagranicznej scenie politycznej. Swoimi ekspresyjnymi przemówieniami potrafił docierać do ogromnej części polskiego społeczeństwa. Jego wystąpienia publiczne były niemal zawsze w większym lub mniejszym stopniu spektaklem, w którym posiłkował się ekspresją, gestykulacją i nierzadko krzykiem lub słownymi docinkami pod adresem partyjnych oponentów. Ale tak naprawdę to jego śmierć i jej niejasne okoliczności wywołały ogrom spekulacji, dociekań i teorii spiskowych. Według oficjalnych informacji lider Samoobrony popełnił samobójstwo, lecz wiele osób, w tym niektórzy jego zwolennicy, nie wierzyło i wciąż nie wierzy w taką wersję zdarzeń, twierdząc, że Lepper został zamordowany. Przeanalizujmy dziś, dlaczego doszło do śmierci Andrzeja Leppera. Czy jego mocno kontrowersyjny życiorys, wygłaszane tezy na temat innych polityków i kontakty, w tym także z towarzyszami zza wschodniej granicy, mogły przyczynić się do jego śmierci? Zanim jednak przejdziemy do dzisiejszego materiału, chciałem wam gorąco podziękować za wszystkie łapki w górę, suby i za to, że jesteście. Oczywiście w ramach wsparcia kanału zapraszam was również do naszego sklepu, gdzie możecie nabyć grę planszową Globalista i inne oferowane przez nas produkty. Z góry dziękujemy, a teraz zapraszam na film. Jeden z francuskich dzienników, pisząc o Lepperze jeszcze zanim został on wicepremierem, nazwał go prawdziwym ludowym trybunem oraz guru społeczności rolniczo-robotniczej. Natomiast w rosyjskiej prasie, szczególnie po jego śmierci, największy nacisk kładziono na te komentarze z polskich mediów, które dotyczyły samobójczej śmierci Leppera. Choć niektórzy tamtejsi obserwatorzy wskazywali również, że śmierć polityka mogła nie być przypadkowa, a nawet związana z nadchodzącymi wówczas wyborami, które dzień przed śmiercią Leppera polski prezydent wyznaczył na 9 października. Nie ulega wątpliwości, że Andrzej Lepper często był określany w Polsce jako polityk prorosyjski i nieraz wytykano mu, że zaciekle przeciwstawiał się na przykład rozmieszczeniu w Polsce amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Wschodnie gazety opisywały go jako polityka o umiarkowanych poglądach socjalistycznych, przychylnych rosyjskiej i białoruskiej władzy. Prawdopodobnie właśnie z tego powodu tamtejsi rządzący głośno domagali się wnikliwego śledztwa w sprawie śmierci lidera Samoobrony. Nawet niektóre komentarze pod artykułami o śmierci lidera świadczyły o sympatyzowaniu tamtejszych ludzi i władz z jego postacią. Tego typu informacje i spekulacje sprawiały, że okoliczności jego śmierci zdawały się być dla opinii publicznej co najmniej niejasne, wywołując przy tym liczne teorie spiskowe. Nawet doniesienia medialne dotyczące miejsca znalezienia ciała Leppera bywały różne. Raz bowiem można było dotrzeć do zapisów, że został on znaleziony martwy w siedzibie Samoobrony w Warszawie, by innym razem dowiedzieć się, że w jego gospodarstwie rolnym. A za oficjalną przyczynę śmierci uznano powieszenie. Pewnie właśnie dlatego po kilkunastu latach od tego wydarzenia wciąż nie milkną echa tej zagadkowej śmierci i nadal jest wiele niewiadomych w sprawie. To nagłe odejście lidera Samoobrony spowodowało spore zamieszanie na polskiej arenie politycznej, tym bardziej, że jego śmierć miała wpływ na sytuację w Sejmie i na kształtowanie się przyszłego układu politycznego w Polsce. Sprawa do dziś budzi ogromne emocje u dawnych zwolenników, a także posłów Samoobrony, którzy nie owijając w bawełnę, jak na przykład Renata Beger, ubierają to w następujące słowa. Posłuchajcie sami.
Nie, ja nie zasugerowałam. Ja tylko pani zapytała tylko, na kogo miał dokumenty i powiedziałam, że prawdopodobnie, wszystko wskazuje z tych wszystkich wypowiedzi, które były po śmierci Andrzeja Leppera, że to były zdeponowane dokumenty na pana Tuska i na pana Pawlaka. Chodziło to prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie tylko dlatego, że ja tych dokumentów nie widziałam, że chodziło prawdopodobnie o umowę gazową z Rosją. Jeżeli taka prawda była, to po tamtej stronie pewnie jest wina.
A ponieważ on sam wzbudzał silne emocje i podziały wśród nas Polaków, to tym bardziej jego nagłe odejście było w kraju i za granicą szeroko komentowane. Do tego stopnia, że niektórzy jego zwolennicy uważali, iż do całej sytuacji doszło w wyniku uknutego spisku przeciwko Lepperowi i Samoobronie RP.
Lider Samoobrony wspominał również, że najważniejsze dokumenty są zdeponowane u jego adwokatów. Pierwszy z nich, Ryszard Kuciński, zmarł niespodziewanie w maju 2011 roku. Natomiast pani adwokat Róża Żarska umarła nieco ponad 2 tygodnie przed Lepperem. Kolejna część dowodów znajdowała się w jego biurze poselskim. Były to notesy zamknięte w pancernym sejfie.
W dniu śmierci lidera Samoobrony sejf był pusty.
Nic więc dziwnego, że owo nieszczęśliwe wydarzenie do dziś rozpala emocje u wielu ludzi, ponieważ Lepper jako założyciel i lider Samoobrony z pewnością naraził się niejednej osobie z kręgów władzy, nie tylko krytykując w jawny sposób rządy elit i postulując przy tym ochronę praw pracowniczych i rolniczych, a także wyciągnięcie konsekwencji wobec winnych złych decyzji politycznych.
Nie, wy się kłócicie o to, jak resztę tego, co ci ludzie zbudowali wysiłkiem kilku pokoleń, jeszcze przejąć w prywatne ręce, dla kolesi, dla kumpli. O to się kłócicie, nie o przyszłość Polski i Polaków. Połączenie Frasyniuka, Hausnera, Belki pod patronatem kogo? Wałęsy i Kwaśniewskiego. A nad tymi dwoma stoi jeden guru ekonomii polskiej, Balcerowicz. On stoi nad tym wszystkim. Rządziła prawica, wybrała Balcerowicza. Rządzi lewica, wspiera Balcerowicza. I mamy wykładnię całą. Jeżeli ten układ będzie trwać nadal, to jest koniec Polski. Ale my do tego nie dopuścimy. Dzwoneczki też słyszymy, panie marszałku. Nie dopuścimy do tego, żebyście wy mogli swoje programy antyludzkie, antypolskie, liberalne zrealizować.
Wspominając o wpływie zagadkowej śmierci Andrzeja Leppera jako lidera Samoobrony na sytuację w Sejmie i kształtowanie się układu politycznego, jestem wam tu winien doprecyzowanie, dlaczego ona miała aż tak istotny wpływ. Otóż powodów jest kilka i to naprawdę ważnych. Po pierwsze, Samoobrona była wówczas trzecią co do wielkości partią polityczną w Polsce, a jej lider Andrzej był nad wyraz charakterystyczną postacią naszej najpopularniejszej areny cyrkowej. Jego śmierć doprowadziła do kryzysu w partii, który ostatecznie zakończył się jej rozpadem i utratą wpływów w Sejmie. W wyniku tego politycy, którzy wcześniej byli związani z Samoobroną, musieli poszukać innych sojuszników i przystąpić do innych partii. Po drugie, śmierć Leppera była dużym ciosem dla skrajnej lewicy, która była silnie związana z Samoobroną. W konsekwencji politycy lewicowi zostali pozbawieni wpływów w Sejmie i zmuszeni do poszukiwania innych sojuszników. Po trzecie, śmierć Leppera była okazją dla innych partii politycznych, aby zwiększyć swoje wpływy w Sejmie i wzmocnić swoją pozycję w kraju. W szczególności zyskała Platforma Obywatelska oraz Prawo i Sprawiedliwość, które były największymi partiami politycznymi w Polsce w tamtym czasie.
Przy okazji przeciągając do siebie polityków, którzy wcześniej byli związani z Samoobroną. Warto również wspomnieć o tym, że po śmierci Leppera nastąpił kryzys w koalicji rządzącej PiSu, LPR-u i Samoobrony. A to doprowadziło do przedterminowych wyborów, które zakończyły się zwycięstwem Platformy Obywatelskiej. Ostatecznie śmierć Andrzeja Leppera miała naprawdę zdecydowany wpływ na sytuację w Sejmie i na kształtowanie się układu politycznego w Polsce, doprowadzając do rozpadu stworzonej przez niego partii, w konsekwencji czego wzmocniła pozycję innych ugrupowań politycznych. Co równie ciekawe, jakiś czas temu dzięki działalności dziennikarzy zostało ujawnione pismo datowane na 9 lutego 2018 roku i sporządzone przez Prokuraturę Okręgową w Warszawie, z którego wynikało, że od stycznia 2017 roku były prowadzone czynności dochodzeniowe, które miały na celu weryfikację okoliczności przemawiających za koniecznością podjęcia na nowo śledztwa w sprawie śmierci Andrzeja Leppera. W ramach podjętych czynności zostali przesłuchani świadkowie, m.in. dziennikarz Wojciech Sumliński, który twierdził, że były lider Samoobrony posiadał wiedzę na temat polsko-rosyjskich negocjacji gazowych. W dokumentach sądowych poruszono także kwestię odcisków butów, które pojawiły się w miejscu, gdzie znaleziono ciało Andrzeja Leppera, czyli w warszawskiej siedzibie Samoobrony. Prokuratura stwierdziła, że część śladów faktycznie nie została zidentyfikowana. Jednak tutaj również śledczy nie dopatrzyli się żadnych związków ze śmiercią Andrzeja Leppera, stwierdzając tym samym, iż ślady te mogły zostać naniesione w nieustalonym czasie przez osoby uprawnione, w tym przez samego Andrzeja Leppera lub jego gości. Kolejną wyjątkowo intrygującą sprawą w karierze Andrzeja Leppera była afera gruntowa, czyli jedna z najsłynniejszych propozycji korupcyjnych, która jako akcja CBA przygotowana była przez władze PiS i miała skompromitować wicemarszałka Andrzeja Leppera i jego Samoobronę RP. Konkretniej chodziło o usunięcie koalicjanta ze sceny politycznej i przejęcie jego elektoratu.
Nie ja pozwoliłem, żeby PiS wygrał wybory, tylko ludzie, którzy głosowali na PiS i PiS wygrał wybory. Ja powiem Państwu szczerze, ja byłem zwolennikiem tego, żeby Kaczyński nie rządził z drugiego rzędu i Marcinkiewicza nie popychał, tylko żeby wziął odpowiedzialność za rządzenie na siebie. Jako największa partia, szef największej partii w parlamencie, niech odpowiada za to, co się dzieje w kraju. I ja praktycznie zmusiłem do tego, żeby był premierem.
Realizatorem akcji było Centralne Biuro Antykorupcyjne. Zgodę na przeprowadzenie akcji wydał ponoć sam minister sprawiedliwości. A wszystko zaczęło się od rzekomo bliskiego współpracownika Leppera, prawnika Andrzeja K., który chwalił się w środowisku biznesowym, że dzięki układom w Ministerstwie Rolnictwa ma możliwość załatwienia odrolnienia niemal każdego kawałka ziemi rolnej. I tu należy podkreślić, że w Polsce odrolnienie działki na terenach przeznaczonych pod produkcję rolną było wtedy szczególnie trudne, a w wielu wypadkach po prostu niemożliwe. Wiem, bo moja rodzina z kawałkiem takiego gruntu męczyła się ponad 20 lat, by zmienić jego kwalifikacje. Wracając do naszego tematu, informacje o tym, że Andrzej K. chwali się kontaktami w Ministerstwie Rolnictwa i oferuje pomoc w odrolnieniu ziemi, nasunęły kierownictwu PiS domysły, że za korupcją może stać minister rolnictwa i szef samoobrony Andrzej Lepper. Podstawieni w roli biznesmenów agenci mieli zapłacić za odrolnienie ziemi koło Mrągowa na Mazurach kwotę 3 milionów złotych łapówki. Dla Jarosława Kaczyńskiego cała sprawa była świetną okazją do skompromitowania samoobrony i przejęcia jej elektoratu. Kierowane przez Mariusza Kamińskiego Centralne Biuro Antykorupcyjne rozpoczęło więc przygotowania do prowokacji, której finałem miało być aresztowanie Andrzeja Leppera pod zarzutami korupcyjnymi.
Od piątku toczy się jakaś nieczysta gra wobec mojej osoby. Rano w piątek dowiedziałem się, że ma być coś mnie podrzucone, jakaś prowokacja zrobiona i tak dalej. Nawet były propozycje, abym się ukrył, żeby mnie...
Ale kto panu składał takie propozycje?
To zostawmy w tej chwili.
Finalnie niestety cała akcja nie do końca się udała tak, jak tego oczekiwano i doprowadziła rząd Jarosława Kaczyńskiego do upadku, a Mariusza Kamińskiego skazano na karę 3 lat bezwzględnego więzienia. Obecny minister spraw wewnętrznych i administracji Kamiński ocenił ten wyrok jako ugodzenie w elementarne poczucie sprawiedliwości, określając go mianem kuriozalnego, rażąco niesprawiedliwego i niezrozumiałego. 9 lipca 2007 roku prezydent Lech Kaczyński na wniosek premiera Jarosława Kaczyńskiego zdymisjonował ministra rolnictwa Andrzeja Leppera.
U premiera powiedziałem, że podaję się do dymisji, że po prostu, ale nie będzie koalicji też.
Dobrze, ale
I premier zaraz po moim wyjeździe daje wniosek, to znaczy miał już przygotowany do prezydenta o to, żeby mnie odwołał. No panie premierze, tak się po prostu nie robi.
Miesiąc po jego zdymisjonowaniu rozpadła się koalicja PiS, LPR i Samoobrona. Prawo i Sprawiedliwość zmuszone zostało do szukania nowej większości parlamentarnej. 5 listopada 2007 roku premier Jarosław Kaczyński podał kierowaną przez siebie Radę Ministrów do dymisji i została ona przyjęta. Rozpisano nowe wybory parlamentarne i choć Jarosław Kaczyński liczył na to, że w nowych wyborach odzyska większość parlamentarną, to jednak straty wizerunkowe związane z aferą gruntową były zbyt duże i PiS wybory przegrało. Wygrała Platforma Obywatelska i odsunęła Prawo i Sprawiedliwość od władzy na 8 lat. Powołany został rząd Donalda Tuska. Kilka lat później doszło również do tajemniczych śmierci Andrzeja Leppera i jego bliskich współpracowników. Kwestie związane z aferą gruntową wymieniane są jako jedne z potencjalnych motywów, choć jeszcze częściej jako ewentualny powód uczestnictwa osób trzecich przytacza się fakt, iż niektórzy łączą śmierć Andrzeja Leppera z jego bezprecedensowym sejmowym wystąpieniem w 2001 roku, którym poinformował m.in. o korupcji na najwyższych szczeblach władzy oraz o tajnych więzieniach CIA w Polsce.
Ja chciałbym spytać, bo jestem w posiadaniu dokumentu, Dokumentów i świadków. A może byście panowie tak pojechali razem, pan Szmajdziński, pan Tusk i pan Cimoszewicz, na mecz do Wrocławia, Śląsk-Wrocław. Pojedźcie tam na ten mecz. Tam w hotelu Wrocław między 9 a 9:30 20 kwietnia 2001 roku jeden z was, jak nie wiecie, który to porozmawiajcie z sobą. Podobno, ja nie twierdzę, że tak było, podobno otrzymał kwotę 350 tysięcy dolarów od niejakiego pana S.
Przemówienie to wywołało ogromne emocje, lecz przez media głównego nurtu zostało uznane za kolejne ekscentryczne zachowanie kontrowersyjnego polityka. Wszystkim wydawało się wówczas, że Andrzej Lepper opowiada głupoty. Prezes Samoobrony wymieniał nazwiska polityków rzekomo uwikłanych w korupcję, z których wielu po dziś działa w polityce. To wydawało się wówczas na tyle niedorzeczne, że niestety prokuratura w tej sprawie zajmowała się przede wszystkim zniesławieniem tych polityków, a nikt nie zadawał sobie trudu sprawdzenia, czy Andrzej Lepper mówił prawdę. Ostatecznie sam lider Samoobrony również został oskarżony o korupcję i nadużycia władzy w 2011 roku i skazany na karę więzienia za próbę wymuszenia łapówki od przedsiębiorcy. W tym samym roku, według obowiązującej oficjalnej wersji zdarzeń, Andrzej Lepper popełnił 5 sierpnia samobójstwo.
Andrzej Lepper zmarł 5 sierpnia 2011 roku. Ciało powieszonego polityka znalazł o godzinie 16:20 jego zięć. Sekcję przeprowadzono 3 dni po znalezieniu zwłok, czyli dopiero w poniedziałek. Tłumaczono, że w weekendy nie pracuje zakład medycyny sądowej. Drzwi do pokoju lidera Samoobrony były otwarte, a okno uchylone. Przy zewnętrznej ścianie budynku stały rusztowania. Śledczy jednak wykluczyli, że ktoś tą drogą mógłby się dostać do środka. Świadczyć o tym miały przedmioty ustawione na parapecie. Podczas oględzin pomieszczenia, w którym znaleziono zwłoki, odkryto aż 7 tajemniczych śladów obuwia. Prokuratura jednak nie uznała ich za kluczowy dowód, ponieważ, jak tłumaczono, ślady odnaleziono w pewnym oddaleniu od zwłok Andrzeja Leppera.
Natomiast 31 października 2012 roku prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie śmierci polityka, nie stwierdzając, aby ktokolwiek nakłonił go, bądź też udzielał pomocy pokrzywdzonemu w celu doprowadzenia go do targnięcia się na własne życie. Z pewnością Andrzej Lepper pozostawił po sobie skomplikowaną spuściznę polityczną, która wzbudzała i wciąż wzbudza wiele emocji i kontrowersji. Kolejną bombę na temat śmierci Andrzeja Leppera odpalił zresztą w 2018 roku równie kontrowersyjny i dobrze znany w Polsce Zbigniew Stonoga, który na swoim Facebooku zamieścił tajemniczy wpis świadczący o tym, że do śmierci Leppera przyczyniły się osoby trzecie.
Stwierdził on także, iż Roman G. zna nazwisko zabójcy Leppera, ale swojej szokującej tezy nie poparł jednak wówczas żadnymi dowodami, choć nadmienił, iż zabójca Andrzeja Leppera na 8 godzin przed jego zamordowaniem zjadł z nim kolację. Reasumując dzisiejszy materiał, to ostatecznie kontrowersje wokół śmierci Andrzeja Leppera pokazują, jak polityka może wpływać na emocje i opinie społeczne, a także jak ważne jest poszukiwanie prawdy w takich sytuacjach, tym bardziej, że po dziś dzień nie wiadomo do końca, jak naprawdę zginął Andrzej Lepper. Oficjalnie oczywiście śmiercią samobójczą. Lecz jak sami mogliście zauważyć w toku tego materiału, są również inne teorie, w których zwolennicy najważniejszych w Polsce ugrupowań politycznych oskarżają ewentualną odpowiedzialnością za tą tragiczną śmierć jedni drugich. Jaka natomiast jest prawda, obawiam się, że nigdy do końca się nie dowiemy, a wszelkie wnioski pozostawiam do wyciągnięcia wam, drodzy widzowie. Ja natomiast bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!